Soczki w kamperze!
Tu jesteśmy w Hiszpanii w...
Calañas.
Nafta odkryła swoją miłość do tuńczyka. A starzy odkryli, że ich miłość do browarów, pizzy i lolków będzie trwać po wieki.
Jestem romantyczną typiarą, jarającą Joya do Linkin Park
Z czym masz pizzę?
z tuńczykiem. Ale to była dobra zdrada.
Do dobro. <laughs>